W dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłam, sobie zrobimy C S-y. Dla niektórych osób, które nie wiedzą, co to jest C S, to to są w skrócie mistrzostwa. Też nie wiedziałam o tym. Hmm. Jeszcze zanim będą zapisy, to ja sobie pozbieram buteleczki. O, nie buteleczki, śmieci. Brakuje mi dwóch śmietków. No i w ogóle dzisiaj już trzeci film nagrywam, więc spoko. Mam czas akurat. Mm. Ładny konik. No ale mały level ma baba. Cztery minutki, ale to już były zapisy, to ja nie wiedziałam. No to ja chyba pójdę już na zapisy. Jestem. Wow, wow, wow. Siup! Ej, jak mi się to udało, nawet nie patrzyłam, gdzie ja jadę. Nieźle, prawda? Dobra, ja już posiadam wszystkie nagrody, no ale nadal będę robić. W klubie jest akurat, są wymagane jak najwięcej C S-ów i za to się dostaje rangi. Ja mam już rangę stażystki. No ale widzicie, ile jest tych liderek. Jest tyle. Dużo. Fajnie by było, jakby się właścicielka zalogowała. Bo już zrobię dzisiaj drugie C S-y. C S-y. Jest moja koleżanka. O, jest właścicielka, super. W ogóle nie wiedziałam, jak zrobić te gesty. I teraz się cieszę, bo mi powiedziały. To w ogóle jest pierwsza liderką Ellen Great Cake. Great Cake, czy jak to się nazywa, to już nie wiem, a to jest właśnie ona. Dobra, gdzie jest ta właścicielka? Bo nie chcę, żeby znowu mm, mistrzostwo poszło sobie na mar... O, jedzie! Jest! Super. O, wreszcie jestem w środku, bo zawsze byłam nie w środku, tylko na zewnątrz. Widzicie, one posiadają te, mm, bo jest tak napisane motto klubu, ni-, nic nie musisz, wszystko możesz. Spoko. Nieźle, prawda?
Co to było? Mm, jak, jak też z klubu? Byś duży? To tak. Motto klubu: nic nie musisz, wszystko możesz. Klub C S-owy, czyli mistrzostwowy, totalnie na luzie. Koń Pintabian najlepszy na mistrzostwa, Connemara najlepsze na e, mistrzostwa klasyków. Jeśli nie masz, to kiedyś tam kup. E, strój, dobre paramenty, sprzęty dla konia, dobre paramenty, no tam takie dobre rzeczy. No i jak widzicie C S-y, bo nie wiem, ile ja je robię, ale mm, bo już dzisiaj robiłam, powinnam być już doświadczonym jeźdźcem i mistrzem, więc jeszcze tak mm, raz, dwa, trzy, trzy C S i będę liderką. No i mam zamiar też opuścić ten klub, bo chcę wstąpić do innego klubu. Mm, tutaj jakby ten klub nie jest trochę dla mnie. No ale warto być. Jest popularny Smiling Feather. Mnóstwo osób w nim jest. Chciałam do niego dołączyć, widziałam, jak ta tutaj osóbka była i mnie wkurzała. Dołączyła do niego, to postanowiłam też dołączyć. Już nie jest taka wkurzająca, ale w ogóle się nie loguje na serwer, więc nie wiem, co się stało. Zapytam się Kai. Jak widzicie, to jest y, chłopak. Y, to jest chłopak. Chłopak to też jest jeszcze Dasha. Boże, teraz wam nie pokażę, bo już muszę ruszać. Dobra, więc sobie już jedziemy. To jest taki bug, jakby bug. Dobra, jakby u mnie, że ja jestem pierwsza jest, ale oni są pierwsi. Nienawidzę tych mistrzostw, no ale co się nie robi dla lepszego stopnia w klubie. Nienawidzę tych pintabianów. Miałam tego pintabiana i teraz już ich nienawidzę, bo go miałam. Ale sprzedałam na piętnastym levelu i to był wielki, wielki błąd. Elin! O nie. Albo Elena, nie wiem, jak coś tam. Chyba Elena. Ktoś chyba miał czerwoną wstążkę?
Nie wiem. Nie, magię. Magii. Który ty masz level? dziewiętnasty, twój piętnasty. No pierwszy raz widzę Arabka na piętnastym levelku. Tego trzeciej gene, generacji. Muszę zamówić z kwitami, bo nie... Wow! Nie! Nie! Dobra, chyba liczy się chęci, prawda? Ej, Elena jest tak daleko? Nie jest nawet na podium. Nieźle. Wow, jest chyba dwunasta. Tak mi się zdaje. Nieźle, właścicielka jest druga, zazwyczaj była jakaś piąta. Aleksandrina, no. Jak mówiłam, wpadajcie na jej kanał. No i zawsze jest pierwsza, najczęściej jest pierwsza właśnie. Nie wiem, jak ona to robi. Hmm, Kaja druga, Kaj. Raczej Kaj. Skaczemy, hamujemy, klikamy tak. No i już załatwione. Dobra, teraz się stanę doświadczonym jeźdźcem. Może dzisiaj sobie jeszcze pójdę na drugie C S, żeby być już liderem. Jestem stażystką na razie. Dobra, poczekam sobie, aż mi zrobi. No oczywiście ona pierwsza. Nie wiem, jak to się dzieje. Zgłaszam za... Co? Gratki i gratulacje. Nie mam pojęcia. Może nie ma czasu na granie. Nie wiem. Nie ma obo... Nie ma obowiązki się... Nie ma obowiązku się logować. Logować. Pytam, P, U, P, jeden. Dobra, to niech mi robi już tym... Tym. O, jestem doświadczonym mistrzem? Nie, jeszcze stażystką. A w ogóle widzieliście, że stajenna y, jest po, przed, po członku? Że jest stajenna członek, stażystka, doświadczony jeździec, mistrz, instruktor i lider. No spoko, myślę. Trzy chyba w drugiej grupie, grupie, bo nie w pierwszej. A, moja grupa już odjechała, hej. Hej, klubie, czekaj.
Zari też jest nadal świetny. Dobra, Boże, ile osób? Tłum ludu, ludu. Tłum ludu, że hej. Ty twój też ma? Nie. Holy Boy, dziwnie się nazywa. To gdzie są następne C S-y? O czternastej są w Forcie Pinta. Wow, coś mi nie wyszło. A jeszcze nagrywam, to ja nie wiedziałam. Dobra, ile ja już nagrywam? Jakieś dziesięć piętnaście minut, tak jakoś tak. Dobra, to jak będę już na Forcie Pinta, to kończymy sobie. Znaczy jak już będę w Forcie Pinta na dole, to wtedy sobie skończymy. Dobra, nie wiem, czy nagrywać te mistrzostwa za godzinkę. Nagram. Fajnie, żeby się kanał rozwijał, żeby były fajne filmy. Wy lubicie chyba takie filmy emocjonalne. Nie wiem. Jestem takim widzem, który lubi, te, lubi takie filmy. U youtuberów akurat. Wow! Do zobaczenia za godzinę. Dobra, ja też za godzinkę się widzę z nią. Z nim. Aj. I wy się też cieszycie, że już nie trzeba na dworze chodzić w maskach? To jest super. Dobra, to my się widzimy za godzinkę. Oj, nie to. My się widzimy za godzinkę. No i pa pa.